Czy nowa ofiara toksyka dowie się o nim prawdy? Tak, istnieje duża szansa, że nowa ofiara, nowa podaż związana z popaprańcem, popaprańczynią w końcu dowie się o jego zachowaniach i cechach. Z biegiem czasu, gdy spędzają razem więcej czasu, wzorce osoby zaburzonej stają się coraz bardziej zauważalne. Często zaczyna się od subtelnych oznak, takich jak ciągła potrzeba uwagi, egocentryzm i brak prawdziwej empatii. Popaprańcy początkowo zakładają uroczą i imponującą fasadę, aby przyciągnąć nową podaż. Wydają się troskliwi, czarujący i uważni na potrzeby nowej osoby. Jednak w miarę rozwoju związku ujawnia się prawdziwe oblicze toksyka. Wykazują zachowania manipulacyjne, brak odpowiedzialności i niezdolność do prawdziwego nawiązywania kontaktu z innymi. Nowa podaż zaczyna zauważać niespójności w opowieściach toksyka lub obserwować, jak źle traktuje innych. U popaprańców widoczna jest potrzeba ciągłego podziwu i uznania, a także jego tendencja do zrzucania winy na innych. A i oczywiście ciągłe robienie z siebie ofiary.